Posiadanie kwiaciarni to jest raczej biznes sezonowy. Są takie okresy, kiedy rzeczywiście tej pracy jest więcej, więcej jest klientów, nie wiem, czas ślubów, czas komunii. Czy raczej jest to taki biznes, który właściwie przez cały rok regularnie przynosi podobne zyski?
Nie, nie. Przez cały rok nie przynosi regularnie zysków, natomiast wiadomo, że jeżeli są śluby, a u nas śluby w tej chwili jeszcze w dalszym ciągu są, kiedy jest literka R, nic się nie zmieniło, to wtedy najwięcej jest tych ślubów, komunie też, dnie takie jak Dzień Kobiet, później Dzień Walentynki, Dzień Babci, Barbary, popularne imieniny, to są dnie, które powodują, że są większe obroty, większe zyski.
Gdybym teraz chciała założyć kwiaciarnię, bo na przykład zaintrygowała mnie Pani swoją pasją i miłością do kwiatów, to jakiego rzędu musiałabym mieć finanse, żeby wystartować tym biznesem?
Cieszę się. Najpierw musiałabym Pani zadać pytanie, czy posiada Pani własny lokal, czy będzie go Pani wynajmować, bo wynajęcie lokalu w tej chwili w Warszawie no to przekracza no, niepotyczne kwoty. Warszawa w centrum jest bardzo droga.
Bardzo ważna jest lokalizacja, prawda, w przypadku kwiaciarni.
Lokalizacja tak. Lokalizacja też jest bardzo istotna, jest bardzo ważna, ale peryferie Warszawy też mają swoje kwiaciarnie, które też dobrze prosperują, też mają swoich klientów. Z tym, że tam już tylko i wyłącznie jest klient, który tam mieszka lub pracuje, prawda? Tutaj w Śródmieściu to są klienci i stali, jak i zarówno klienci, którzy przyjeżdżają, zwiedzają, odwiedzają, są hotele, są restauracje, prawda? I w takich klientów też jest więcej. Jeżeli już Pani opłaci lokal, nie będę zagłębiać się, ile on kosztuje, to na wyposażenie takiej kwiaciarni i na pierwsze kwiaty, które trzeba kupić, to w tej chwili około 50 tysięcy. Na małą kwiaciarenkę.
Kwiaty u Bożeny można też kupić przez internet. Powstanie tej kwiaciarni internetowej to wymóg współczesności, no bo właściwie internet wkracza w każdą sferę naszego życia. Czy to pomysł na rozszerzenie jakby pola działania tej kwiaciarni?
To jest jedno i drugie. Komputery towarzyszą nam cały czas przy hodowli roślin, prawda?
Przy obrotach i przy rozliczeniach, więc ja wykorzystuję ten drugi etap, czyli przy tych obrotach i wychodząc naprzeciw klientom celem ich zadowolenia, zaspokojenia potrzeb takie, jakie są w tej chwili, że wszyscy chcemy kupować wszystko przez internet, żeby nie wychodzić, bo nie mamy czasu, nie dysponujemy tym czasem. Stąd ten pomysł sprzedaży przez internet.
Jak ważna jest promocja w przypadku kwiaciarni? Czy jeżeli już zainwestuję te 50 tysięcy wspomniane, no i powiedzmy mam klientów, to rzeczywiście też powinnam zainwestować w promocję, żeby ten biznes mógł się rozwijać?
Tak. Tak. Bo w tej chwili, bo jeżeli ja nie będę inwestowała w promocję, to ja będę tylko w takim jakim małym miejscu, prawda? I osoba, która przechodzi 10 razy, zobaczy za 20 razem, że ta kwiaciarnia tutaj istnieje. Więc muszę się reklamować, a reklamą najlepszą to jest wiadomo, że internet w tej chwili, jak i zarówno telewizja.
Taka rada osoby, która no, w tym biznesie florystycznym siedzi dość długo, dla młodej osoby, która rzeczywiście chciałaby taką działalność rozpocząć, co by Pani doradziła na początku? Na czym się skupić, na czym sfokusować, żeby no, ten biznes mógł też istnieć przez co najmniej 20 lat?
Najważniejsze to lubić to, co się wykonuje, prawda? Żeby ta praca to była dla niej pasją, żeby zaangażowała całą swoją miłość. I na pewno, jeżeli zaangażuje swoją miłość, to przyrzekam, że to uda jej się. Tak jak ja to zrobiłam, mnie się udało, to każdej osobie się może udać.
By z sukcesem prowadzić własną kwiaciarnię, nie wystarczy miłość do kwiatów. Trzeba też mieć pasję, zaangażowanie i miłość do biznesu.